Cześć, tutaj Łukasz, wbiliście miliard łapek w górę pod tym filmem. Komunistyczny Śląsk, czerwony. Czerwony jak moja twarz w te upały. No. A no i byczku, jak ci się film podoba, pamiętaj, żeby zostawić lajka. A na eneba kropka com trzy procent taniej z kodem K R L. No i tutaj, moi drodzy, widzicie, no robimy sto pięć dni, pierwsze powstanie rządu i tutaj pójdziemy w stricte komunistyczną drogę, co nie? Stricte pójdziemy komuch z komuchem, komuchowi komucha. Po prostu weźmiemy Polskę z Z S R R. Bum! Dobra, moi drodzy, żeby mniejsze duchy były minusowe, to zrobimy wojnę domową, oczywiście w naszym kraju komunistyczną. Dobra, spróbujemy to zrobić w ten sposób. Spróbujemy zrobić trik z wojną domową. Jak się nie uda, no to R I P. Dobra, no i mamy wojnę domową. Wystawimy tutaj dywizję. Mój przeciwnik nie powinien mieć żadnej dywizji teraz. Okej. Nie, no nie mów. Ale fart! Ja pierdzielę, oni do osi dołączyli, ja prawie upadłem. No powiem tak, dosłownie krok od tragedii byliśmy, nie? Krok od tragedii, moi drodzy. No i po wojnie domowej odblokowuje nam się drzewko. Będziemy brali tutaj oczywiście, moi drodzy, naukowców, tutaj jakieś masowe pobory, tego typu rzeczy, jakieś kolektywistyczne propagandy, tutaj czystki, wiecie, i tak dalej. No i tak, jestem komuchem i komuchy mnie chcą u siebie. I wiecie, co się teraz stanie? Śląsk wzywa Z S R R do wojny. Dobra, i teraz muszę się modlić, <laughs> żeby, żeby Z S R R szybko wjechało w Polskę. O nie! Nie no, nie mówcie mi, że będę od nowa zaczynał. Nine! Padamy, niestety. Jezus, Polacy mnie atakują permanentnie na Wrocław. O Boże. Upada, upadliśmy! <laughs> Co się dzieje? Dobra, powiem tak. Ruscy to mój jedyny ratunek, naprawdę. Dobra, ale chociaż my jako Ślązacy się buntujemy w tych prowincjach i Z S R R bez czystki może zaatakuje i zniszczy Polskę, nie? Dobra, jest okej. Proszę cię, Z S R R, podbij ich. Dasz radę. Ja w ciebie wierzę, Z S R R, naprawdę. Jest! Wyzwoliliśmy się! No i moi drodzy, taka konferencja pokojowa to mi się podoba. Czerwony Śląsk, wierny sojusznik Z S R R. No i teraz staramy się jakoś wzmocnić, zrobimy teraz sowiecką pomoc gospodarczą, dostaniemy przynajmniej jakieś fabryki. No i praktycznie teraz, no to co? Uzbrajamy się Śląskiem Czerwonym, moi drodzy, robimy cele. Tutaj już nie mogę iść dalej, bo posiada ducha obalenie Klausa, a my nie posiadamy ducha obalenie Klausa. Zero siły politycznej dziennie. No i tragedia totalna na, tym, na, tych, na tych czerwonych, tych czystki jakiejś opozycji, wojny domowe. No tragedia, nie? Robimy cele, jakieś indoktrynacje i staramy się coś zbudować. Nie, coś się podziało w Europie. W Jugosławii, nie wiem czemu mam wąsacza ukrytego. W Jugosławii wybuchła wojna, Jugosławia dołączyła do aliantów, Chorwacja dołączyła do osi, oś ma wojnę z całymi, z całą Europą. Tak bywa, nie? czterdzieści dni mam na cel na Niemcy. Ja nie wierzę, że Sowieci mi nie pomogą ich pokonać. Idą Sowieci! Boże, ty! Jak tu przyjdą Sowieci i pokonamy oś w trzydziestym ósmym roku w październiku, ja zagarnę chociaż połowę terytorium Rzeszy dla siebie i je skoruję, no to będzie już gierka dla nas praktycznie, nie? Rzesza Niemiecka uzasadnia cel na Luksemburg? Dlaczego Niemcy uzasadniły ręcznie cel na Luksemburg? Co tu się wydarzyło się? Nie wiem, co tu się stało, ale wiem, że mam zero manpowera na razie. Mamy to i wzywamy sojuszników. Tak! Do przodu Z S R R!
Ja sobie teraz cele na przemysł porobię. Sialala, sialala. Do przodu Z S R R, zdobywaj tereny ku chwale Wielkiego Śląska. Powiem tak, jeszcze nigdy w życiu w Hearts of Iron nie wykorzystałem A I do czegoś takiego, nie? Dosłownie tutaj Z S R R walczy za mnie. Dawaj do przodu na Berlin, towarzyszu. Proszę, ja mam tylko czternaście dywizji. Zdobędźcie Memel. Dobrze, ale Z S R R atakuje czołgami. Wow, zwycięstwo. O, i tu jest pusta prowincyjka, bo Rzesza nie ma wojska. Dzień dobry, witamy. Idzie Sowiecki Sojusz już ze mną. Dobra, z racji, że jest pusta prowincja, to skorzystamy trochę, okej. Ty, idą Ruscy, idą Ruscy. Rozchodźcie się, Ruscy. Kurka wodna, to są puste prowincje. Aj, Ruski, proszę, wesprzyj moją jedną dywizję. Aj, odepchnęli mnie. Pomóż, Ruski, pomóż, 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 pomóż. No i Ruski. Ja już nie wiem, co się z tymi Niemcami dzieje, bo oni wychodzą i wchodzą z prowincji, nie? O, Ruscy, gdzie wy idziecie? Nie! Ruscy się wycofują. Dlaczego się wycofujecie, Ruscy? Zostańcie tu. Rosjo, proszę, chodź tu. Jezus, jeszcze dwie dywizje. Ej, Szczecin przebili, dobrze. Super. Ty, no, ja nie wiem, co się tu dzieje kompletnie, nie? Ale Niemcy mają po jednej dywizji na kratce, bo biją się z całą Europą i oni powinni upaść przecież. Ty, no i to chyba będzie po Niemczech w sumie. Ty, naprawdę się nie spodziewałem tak szybkiej rozgrywki. Autentycznie. Ale żeby nie było, że Wielki Śląsk nic w tej wojnie nie zrobił, moi drodzy, to właśnie y, odbijamy tereny swoje. O, proszę zobaczyć, jaka odważna śląska ofensywa. Idziemy prosto na Gdańsk, moi drodzy. Gdańsk odbity, przyjaźń śląsko-polska zachowana, a Niemcy już klaszczą. Ty, panowie, wiecie o tym, że Niemcy upadły i pojawił mi się przed chwilą event, który skipnąłem o konferencji jałtańskiej? Wiecie o tym, że Jałta była w trzydziestym dziewiątym w sierpniu? No i powiem tak, no, chyba Włosi za dużo tutaj do powiedzenia nie będą mieli, bo z tego co widzę, to jest już Jozin dosłownie z Bazin, rozjechany tutaj i wystarczy po prostu wejść na Sycylię. I mamy konferencję pokojową. Ruscy pokonaliśmy wszyscy Niemców. Fajnie. Śląskie komunistyczne roboty oddziały, robocze oczywiście oddziały, wywalczyły dominację, moi drodzy, i zajęły Sycylię. Pogu. No i moi drodzy, jesteśmy po przewspaniałej konferencji pokolo-, pokojowej. Śląsk, Luksemburg i Czechy rozebraliśmy razem Niemcy, a Włochy dałem po prostu Palestynie, bo Palestyna istnieje, jest marionetką Wielkiej Brytanii, więc dałem Palestynie po prostu całe Włochy. Tak, żeby urośli i byli, wiecie, mocarni. Wielka Brytania chyba będzie przechodziła wkrótce na komunizm, takie mam wrażenie. Dobra, no to moi drodzy, Z S R R śpierdzieliło się w wojnę z całym światem. Ja jako dobry po prostu komunista czerwony ze Śląska muszę pomóc tym mistrzom świata, że tak powiem. No i dołączyliśmy jako Śląsk do wojny. I teraz Z S R R będzie musiało być ratowane. Jezus, cały świat dołączył do wojny z głupim Śląskiem i Z S R R, nie? Cały świat jest przeciwko nam w wojnie. No, moi drodzy, udało się Litwę opanować. Ojejku. Ty, ja nie zauważyłem, że Duńczycy mi zrobili jesień średniowiecza tutaj. Dobra, mały recap. Udało nam się ogarnąć Litwę. Tutaj Z S R R Robi wjazd. My się staramy jako po prostu potężny Śląskim pomóc. No i my atakujemy z drugiej strony praktycznie świata. Staramy się tutaj pomóc naszym przyjaciołom komunistycznym. Zobaczymy, co z tego będzie. No mam nadzieję, że uda nam się dojechać do Paryża. No, na razie udaje nam się, jakby to powiedzieć, powoli troszeczkę zwiększyć miejsce z ofensywą. Ruscy już prawie wchodzą do Włoch, to mi się bardzo cieszy. Naszym celem jest dojście po prostu do Paryża, nie? Tak czy inaczej. To jest nasz główny cel. Dobra, no udało nam się chociaż parę dywizji okrążyć. Dobra, widzę, że nie ma, nie ma sensu po prostu tracić czasu na, na jakieś bezsensowne tutaj bitki, tylko trzeba się przebijać, nie? Kurde, panowie, tutaj jakieś sześćdziesiąt dywizji zostało dosłownie okrążone w tym kotle. Jedny mały kociołek wystarczył. Widzicie? Pśtruk! Ty, no i męczymy te dywizje, nie możemy tego zniszczyć. <laughs> Moje czołgi nie mogą zniszczyć aliantów, moi drodzy. Śmiechu warte. Dobra, moi drodzy, to jest jedna z ważniejszych potyczek teraz, bo jeżeli uda nam się tutaj okrążyć aliantów, no to mi da w cholerę dużo boostów. Dobra. Czekajcie, bo muszę okrążyć aliantów. Dobra, attrition to nie ma sensu. Dobra, moi drodzy, teraz atak, który zakończy wszystkie ataki. Bum! Kurde. Jak to się wycofujecie? Jezu, oni przysłali całe wojsko tutaj <laughs> na tą jedną prowincję. Atak, który zakończy wszystkie ataki. No to rzeczywiście zakończył, nie? Nie, dobra, stop, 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 stop. Boże, zaraz się popłaczę, nie? Zbierzcie organizację. Ty, alianci się stąd wycofują, z tych prowincji. Ty, czy bot umie wyjść z okrążenia? Wow? Znak zapytania. To się naprawdę dzieje? Jest! No dobra. Chociaż jakiś tam mały kocioł. Dobra, moi drodzy, czas przebić się do Francji. Naprawdę, w sensie nie mamy innego wyboru. Musimy przebić się do Francji i pomóc Ruskim dojechać do Paryża, no bo to jest chyba jedyne, co mogę zrobić w tym, w, te, w tym podejściu, nie? Boże, jakie tu są, jakie tu idą posiłki. Jest niewyobrażalne, no dosłownie, no. Dobra. Boże, najważniejsze to teraz przebić linię Maginota, nie? Chociaż jedną dywizją. Jezus, nie przebiję, bo to są bunkry dychy. O nie, wsparcie mu doszło, on miał jeden organizacji. Dobra, nareszcie coś wychodzi, ale czy my zdobędziemy linię Maginota? Boże, bo jak nie zdobędę, to ja się nie będę przez Holandię przebijał. Mam! Dobra, jeszcze overrun poszedł. Jezus, świetnie, nie? Dosłownie świetnie. Mamy to. Boże, super, super. Przebite. Teraz można z Francuzami dyskutować na różne tematy. Wspaniale wręcz. No i Francuzi teraz powinni dostać dziwnych ataków spazmu na froncie i chyba Ruscy będą to mogli zaatakować. Cały czas toczy się bitwa o Bratysławę, nie? To też jest ciekawe. Wow, Belgia nie jest w aliantach. Ty, to mi się udało Luksemburg tutaj okrążyć. Nawet nie wiedziałem. Wow. Zaatakujemy czołgami w lesie i PogChamp. Przecież to tak polski atak śląski dosłownie. Będziemy w nich kluskami rzucać śląskimi. Dobra, Francja upada. To się liczy, moi drodzy. Francja będzie padać. My... O Jezus, o Jezus. Nie wierzę, że Sowiecki Sojuz nie potrafi obstawić czterech portów, nie? To jest nierealne po prostu. Dobra, z tego co widzę, to moje dywizje atakują, więc jest chyba total kozak. Teraz uratujemy północ. Już widzę, że tutaj bezbectwo level expert. Dobra, Luksemburg skapitulował, teraz skapituluje Francja. Wiecie co, ja już robię dywizję po prostu na wszelki wypadek, nie? Bo ja wiem, że oni będą y, totalnie useless. Co, konwoje? Aha, dobra. Muszę granicę z Hiszpanią złapać. Francja kapituluje, no nareszcie. I teraz z Portugalią rozpoczniemy handlowanie. Mogę? No pewnie, że mogę. Ja bym nie mógł. Super. I nareszcie zaczynamy z powrotem produkować czołgi. Wow.
Jezus, czajcie, to jest zero organizacji mają te dywizje. Ruscy stoją przed nimi i się patrzą, nie? Się zastanawiają, czy ruszyć z ofensywą. Wow, Ruscy coś zrobili. Koks. Ja nie wiem, jak oni tu wylądowali. Jakim sposobem oni wylądowali w Gdańsku, gdy kontrolujemy Danię? To jest niemożliwe, nie? Chyba była wędrówka ludów po prostu. Szkoda się tutaj też zatrzymywać z ofensywą, z tego co widzę. Tragedia, no. Co by tu dużo powiedzieć. Dobra, udało nam się uratować, moi drodzy. <laughs> Ja już nie wiem, co nam się udało ratować. Twojego ojca nam się udało ratować. Lepiej zgarnizonuję po prostu te tereny, bo jak alianci zrobią desant, to ja, to mi głowa pęknie na pół, nie? Wybuchnie mi po prostu głowa. Mój smutek już osiągnie wtedy totalne apogeum, nie? Więc super. Dobra, udaje mi się też jakimś cudem pomóc, y, moi drodzy, Z S R R we Włoszech. Lecą też już donate... Y, Boże, przepraszam, lecą desanty, ale się ubezpieczyliśmy. Po prostu używamy dziewięćdziesięciu dywizji do garnizonowania fortów. Bo gdybym to zostawił Z S R R, to by była tragedia, nie? Naprawdę to by była tragedia. To już byłby koniec. Muszę zebrać organizację i ruszyć z kolejnymi ofensywami, lecz potrzebuję pięćset czołgów. A ledwo nadrabiamy czołgi teraz. Powoli, powoli, bo powoli, ale nadrabiamy, no. Teraz się postaramy po prostu wjechać we Włochy. No i super. Mhm. Wspaniale. Tylko bo Boże, wejdź tu, bocie. Proszę cię, komputerze, wejdź. Bądź miłym chłopcem. Idź za mną. Doprowadzę cię do zwycięstwa. O, dziękuję. Okej, no i zobacz, jak fajnie. Widziałeś? Wystarczyło, że ze mną po prostu tutaj przyszedłeś. O, widziałeś, jak fajnie? O, i teraz muszę odbijać swoje czołgi. Super. Kurde, nie mogłem się doczekać takiej sytuacji, no. No i tak to wygląda, moi drodzy, w Europie. Teraz czekamy, co zrobi wujek Z S R R i czy wujek Z S R R po prostu tutaj dopchnie te resztki wojska. O, bitwa o Bratysławę się przynajmniej skończyła, to już jakiś progres jest. O, dobra, nareszcie udało mi się, Boże, po takiej męczarni udało mi się całą armię okrążyć tutaj, w Rzymie i tak dalej, więc tu sobie raczej poradzimy, nie? Jest, super. Ole, mamy to. Boże, nareszcie. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Czerwony Śląsk razem w sojuszu z Z S R R opanował całą Europę. Opanowalibyśmy też cały świat, ale powiem wam, że to A I ruskich ani samolotów nie wystawi, ani nic, ani to, ani tamto. Tragedia totalnie.